I parlamentarne, i pozaparlamentarne partie i organizacje. Zapraszam sojuszników na Kasprzak.
Przepraszam, jakie flagi częściej schodzą? Polskiej czy Unii Europejskiej?
Ja jak zwykle.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Janku.
Dzień dobry, Jan Bodakowski. Przyszedłem właśnie wepchnąć się na, e, szkło, na szkło, bo mam parcie na szkło.
Na live'a.
Witam wszystkich. E, bo e, jestem porażony tym, jak nieudana jest ta rewolucja.
Jak,
Jak mało ludzi przyszło.
jak oceniasz liczbę osób?
Nie no, osób jest tak mało, że można sobie swobodnie przejść e, w każdą stronę. E, widać, że po prostu ludzie niezaangażowani, że po prostu ten pom- ta pomysł na walkę z e, PiSem pod hasłem Sądu Najwyższego absolutnie nie chwycił. E, przyszło trochę działaczy partii lewicowych, trochę gejów, e, trochę czytelników e, pewnie Gazety Wyborczej. Natomiast jest to przeraźliwie mało. Warszawa jest ponad półtora milionowym miastem, a tutaj są pustki. Gdzie się nie pójdzie, to jest pusto. To jest absolutna klęska wizerunkowa. Ja robiłem wczoraj relację i się naśmiewałem poza demonstracjami, że, że nikogo tu nie ma. Natomiast przyszedłem tutaj, jest centrum, tu powinny być tłum, dziki, z transparentami, z widłami.
Znaczy, no nie powinien, ale... <laughs>
Nie no. Ze strony lewicowej można nie lubić tego PiSu. A tutaj ludzi nie ma. A poza tym ludzie są niezaangażowani. Transparentów nie mają, flag nie mają. E, tak sobie słuchają, przyjdą towarzysko, pójdą. Tylko się denerwują na koszulki Rety w B.
Przed chwilą e, pan Niesiołowski stwierdził, że nie wie, co to godność.
E, Stefan Niesiołowski, ja bym zadał Stefanowi Niesiołowskiemu takie pytanie. E, czy Stefan Niesiołowski dzisiaj to jest ta osoba, sama osoba, która była w czasach Zjednoczenia Chrześcijańsko-Narodowego? Czy on w swoim umyśle kontynuuje swoje poglądy, czy doznał jakiegoś katarzis, nawrócił się, odrzucił ten nacjonalizm? To jest bardzo ciekawe pytanie. Natomiast można, jest tak, jest tak spokojnie, że można sobie z liderami porozmawiać, porobić zdjęcia.
No, szukam Sławomira Nitrasa jak zwykle. Ostatnio go spotkałem w samolocie, ale byłem zbyt zmęczony, żeby rozmawiać. A muszę zadać to bardzo kardynalne pytanie. Czy już wreszcie się zbadał na obecność narkotyku? <laughs> Nie wiem, żartuję oczywiście, ale co myślisz, że coś z tego, co jakoś to się przerodzi, jak coś większego?
E, nie no, to już się nie przerodzi, bo to jest kompromitacja, to jest wizerunkowa kompromitacja. E, jeżeli się nie ma sił na zorganizowanie manifestacji, to jej nie powinni organizować, bo to jest, to jest e, robienie e, dobrego P R-u PiSowi. Bo PiS e, nie musiał nic tutaj zrobić. Sami się zaorali, tak jak sami zaorali, zaorywali pre, opozycję liderzy. Przypomnijmy to, co wyrabiał Mateusz Kijowski. Przypomnijmy ostatnią wypowiedź tego posła z Platformy Obywatelskiej, który mówił o tym, że dziennikarze z mediów publicznych skończą jak Urban. Ten człowiek absolutnie się nie orientuje w otaczającej rzeczywistości. Nie wie, że po pierwsze Urban, że Urban jest jednym ze stu najbogatszych Polaków, że zarobił miliony na jednym z najbardziej popularnych tygodników i że jest przyjacielem jego liderów, więc to świadczy o tym, że ci ludzie są po prostu absolutnie e, nie wiedzą, w jakiej rzeczywistości żyją.
Urban siedzi z szampanem.
Nawet ja rozumiem, że mogą nie wiedzieć tam zależności Sąd Najwyższy, bo to jest trudne. Ale żeby nie wiedzieć, kto to jest Urban, no, jak Mateusz Kijowski w ostatnim liście, który wzywał na poprzednią manifestację, e, porównywał to do obrony e, Konstytucji trzeciego maja. A przepraszam bardzo, Konstytucja trzeciego maja ograniczyła demokrację w Polsce i odebrała głosy biedocie, e, prawo do głosu biedoty e, szlacheckiej. Już nie mówiąc o tym, że pomysł sądownictwa zapisany w tej konstytucji to jest pomysł niezgodny z ich poglądami, tylko pomysł zgodny z tym, co głosi akurat partia Kukiz, bo tam sędziowie w Konstytucji trzeciego maja byli wybierani z, e, przez sejmiki szlacheckie. Więc całkowicie demokratyczne, a nie przez...
A jak ty sam oceniasz reformę Sądu Najwyższego, czy tam ustawę nową o Sądzie Najwyższym zaproponowaną?
Pożyjemy, zobaczymy. E, ja miałem e, na studiach, dawno, dawno temu, jak skończyłem studia, miałem piątkę z prawa konstytucyjnego, e, więc musiałem naszą konstytucję poznać na pamięć. E, I cały przekaz tej konstytucji jest taki, że ona nic nie reguluje, tylko wszystko regulują ustawy. E, I właściwie, tak jak wspomniałem, co ostatnio przeczytałem.
To na chwilę przerwę i tu powiem, miałem czwórkę z konstytucyjnego, ale miałem zajęcia z człowiekiem, który był tajnym współpracownikiem, nie pozdrawiam.
A ja pozdrawiam, ja miałem zajęcia, moim wykładowcą był poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Ja byłem aktywnym działaczem prawicy, wtedy to, to tylko jednostki były na prawicy. No i tą piątkę dostałem. I powiem szczerze, że z tego co ja pamiętam, co przeczytałem sobie teraz Konstytucję, to te wszystkie argumenty są bezsensowne. Oni nie mają nic do powiedzenia. Zresztą przypomnę twój film z, z protestu, który był w czasie miesięcznicy smoleńskiej. To jest dokument na epokowy. Za sto lat ktoś będzie pisał na temat tego magisterkę. Bo jak rozmawiałeś z tymi ludźmi, zadawałeś proste pytanie, po co oni tam są, a oni nie znali żadnej odpowiedzi. Tylko emocje. Tych ludzi łączą tylko emocje. Psychiatrzy to nazywają psychozą indukowaną. To są zdrowi ludzie, którzy poprzez przebywanie z osobami zaburzonymi psychicznie przyjęli ich chory światopogląd. Jedyną metodą leczenia to jest to, żeby ich odciąć od tego chorego, od tych zaburzeń ich liderów, które są podawane w mediach. I wtedy ci ludzie w ciągu kilku tygodni wyzdrowieją. No i dlatego, dlatego cieszę się, że, że zmienia się w telewizja, bo ci ludzie, którzy byli przez lata karmieni kłamstwami w telewizji, teraz mają jakąś odtrutkę.
Dobra, dzięki bardzo.
Dziękuję. Hej.
Ruszamy? Dam gdzieś jeszcze na chwilę, czy...
Nie wiem właśnie, czy mi się chce patrzeć.
Czy będę czekać?
O, trochę, trochę zonie.
Nie, no wczoraj już byliśmy.
Ale no wczoraj to przyplanowaliśmy.
Dobra, to ja gdzieś tam lecę w takim razie.
Pożegnamy. Pożegnamy.
Ronsia.
Ronsia.
No dzisiaj
Dobra, to do jutra.
Dobra, do zobaczenia. Nie. Co, gdzie tam jeszcze dalej?
No tam to gdzieś.
No tylko tak bokiem, że taki
Tam właśnie często są jakieś takie...
Cześć, czy ty masz siódemkę?
Przepraszam, dlaczego pan tu przyszedł?
Bo jestem wkurzony.
Ale na co?
Na to, co się dzieje w Polsce i na tę sytuację.
Za to, że tutaj protestują?
Nie, na to, że się zmienia ustrój państwa, nie tak jak trzeba.
A na jaki się zmienia?
No jeszcze nie wiadomo, mam nadzieję, że nie zobaczymy, ale zmienia się...
A jaki był dotychczas?
Nie, znaczy to nieważne jaki był, jaki będzie, ważne, że się go...
Ale nie, no jaki był ustrój w Polsce, wie pan czy nie?
Chodzi mi, chodzi mi o to, że zmienia się ustrój państwa buldożerem, a nie tak jak...
No ale z jakiego na jaki? To jest proste pytanie.
Na jaki to nie wiem.
A z jakiego?
Taki, że była konstytucja, konstytucja, którą w miarę wszyscy, wszyscy respektowali.
Aha, i to jest ustrój państwa. No to pozostawiam pana wkurzonego w takim razie.
Dziękuję.